Yummy, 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 yummy land. Ale zimno. Czas na gorące kakao! Patrz, co się stało, kiedy spałaś. Słodka burza lodowa zamroziła cały Yummiland. Mamy zimową krainę czarów! Zamroziła nam nomy. Skops! Nie licz tego! Nie! Musimy się tym zająć. Chętnie pomogę. Mówiłam Fizz Pop, żeby nie wychodziła na dwór, ale nie słuchała. Ona jest z bąbelków. Może pęknąć. Czas na moc błyszczyka. Ratujmy Yummiland. Kolor i smak dają razem moc błyszczyka! O, chodź do Kali! Zamarzła na kamień. Może pęknąć. Wyjdziesz z tego, obiecuję ci. Nie ma szans z tego wyjść. Co robimy? Musimy ją rozgrzać. Gorące kakao! Mua! Mua! Nie ruszaj się! O, dziękuję. Nasze bohaterki uwolniły nam nomy z burzy lodowej i znów ocaliły Yummiland.